Małe, duże, kudłate, krótkowłose, rasowe i mieszańce, wszystkie na smyczach lub na rękach właścicieli. Łagodne i podenerwowane, bo też i działo się wiele ciekawego. W jesiennym słońcu na terenie parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kraszowicach odbyła się msza święta, na którą wierni przyszli ze swoimi pupilami. A to dlatego, że czwartego października, przypadający na niedzielę, od lat obchodzony jest jako Międzynarodowy Dzień Zwierząt. Uroczystość była okazją, by po raz kolejny uwrażliwić nas na potrzeby zwierzaków, naszych braci mniejszych. Pomocne temu jest wyraźne przesłanie o odpowiedzialności, jakie głosi na ten temat obecnie papież Franciszek za swoim wielkim poprzednikiem, świętym Franciszkiem, który jest patronem zwierząt. Słowa modlitwy są uniwersalne i piękne w swojej prostocie. Nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać, nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć, nie tyle szukać miłości, co kochać, albowiem dając, otrzymujemy. Teren parafii w Kraszowicach jest rozległy i to sprzyjało zwierzakom, które a to chciały się pobawić, a to coś obwąchać, a to warknąć na zbytnią bliskość innego psiaka czy kamery. Nawet przybyły z opiekunką koń miał się dobrze, bo i gdzie kółko było zatoczyć i uchowała się zielona trawa do poskubania. Zebranych może jeszcze w tym roku nie było bardzo wielu, ale jak podkreślił proboszcz parafii ksiądz Paweł Wróblewski, od czegoś trzeba zacząć.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie wszyscy. Jak trudno jest pisać o tym, co się widzi, a jeszcze trudniej o niegodziwościach. Święty Paweł dobrze mówił, że przyjdzie bowiem chwila, kiedy zdrowej nauki nie będą znosili, będą się odwracali od słuchania prawdy, a obrócą się ku zmyślonym opowiadaniom. I ta chwila właśnie nadeszła. Dlatego powstaje pytanie do episkopatu i kongregacji wiary i sakramentów w polskim kościele. Jak długo jeszcze będziecie dawać zgodę na profanację naszych świątyń przyparafialnych? Mało tego, że cząstki ciała pańskiego są deptane w polskim kościele przez komunię na łapę, gdyż obyczaj ten prawem kościoła zapieczętowany został bezkarnie przez was zrujnowany. To teraz chcecie jeszcze dać zgodę na folwark zwierzęcy? Znów ta sama zagrywka na ciepłym, dobrym serduszku, na tej fałszywej miłości. Posłuchajcie, u arcybiskupa Jędraszewskiego w jego diecezji krakowskiej mają miejsca takie rzeczy. Odbędzie się msza święta z udziałem zwierząt, intencji opiekunów w niedzielę trzeciego października o godzinie czternastej trzydzieści w parafii Świętego Krzyża. Coś takiego. To już będziemy chodzić na mszę ze zwierzętami. Czekać tylko, kiedy będzie komunia dla zwierząt. Pytanie brzmi do episkopatu.
Po co wydajecie te dekrety odnośnie sakramentów, jak i tak się do nich nie stosujecie? Na przykład miesiąc prędzej wydaliście dekret, że nikt nie może wam odmówić komunii na klęcząco, a miesiąc później arcybiskup Skworc, łamiąc te prawo, nie udzielił człowiekowi komunii, bo był na, na klęcząco. Te wasze orzeczenia są tyle warte, co śnieg z tamtego roku.
Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi, jeśli spełnimy, co nam nakazałeś. Cóż my bez Ciebie, Panie, uczynimy? Tyś naszym życiem i oczekiwaniem.
Następne pytanie. Jak długo będzie jeszcze trwał ten cyrk na Bielanach? Jak długo będzie tam profanowany kościółek i prezbiterium? Czy nie wiecie, że przepisy kościoła tego zabraniają? Na Bielanach to już nie jest kościół, tylko jaskinia zbójców, teatr rozrywki i tańca. Ich prawo kanoniczne, jak widać, nie dotyczy.
Raz, dwa, trzy. Bielany!
Idźmy dalej. Arcybiskup Ryś pewnie też nie zostanie ukarany za to, że z ofiary mszy świętej zrobił sobie ucztę. Taki obiadek dla wszystkich. Jezus mówił, to czyńcie na moją pamiątkę, czyli odprawiać ofiarę mszy świętej, a nie jakąś hucpę przy stole.
Pan was zaprasza na ucztę, więc proszę, tu nam teraz ładnie coś zagrają i zaśpiewają, jak wszystko, co robią, a my się przemieszczamy tak, żeby stanąć wokół tego stołu, który jest w samym środku areny, i ja też już tam idę.
Słuchajcie, no to nie ma co czekać, ruszamy do stołu, wszyscy razem. Oczywiście na scenie tu się dzieje, ale, ale pamiętajcie, że nie scena jest najważniejsza dzisiaj, najważniejsze to są wasze serca. Dlatego zapraszamy do stołu, dawajcie wszyscy. Możecie ten stół okrążyć razem wszyscy, chodźcie do stołu. Pan Jezus chce z wami się spotkać, chce nakarmić was. A kto jest głodny, to niech śmiało się karmi.
Nic ukryte nie jest. Ty objawiasz siebie, Twoje słowo ma moc. Karmisz moją duszę, stwarzasz mnie na nowo, w dzień zamienia się noc.
Bardzo to piękne, że można biegiem też dziękować za Komunię Świętą. Wezwę was teraz jeszcze do modlitwy końcowej. Po niej będzie jedno ogłoszenie, końcowe błogosławieństwo, a potem ciąg dalszy uwielbienia, jak chcecie i ile chcecie.
Ja wiem, że jesteście trochę zaskoczeni, nikt nie wiedział, że jest na mszy, ale wszystkie elementy mszy świętej były, chcę wam powiedzieć. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Biskupi, biskupi, wy już naprawdę przeginacie. Komu wy tak naprawdę służycie? Nawet tron Matki Bożej Jasnogórskiej pozwoliliście sprofanować. Jawnie łamiecie kodeks prawa kanonicznego. Zapomnieliście, do czego służy Kościół? To wam przypomnę. Do ofiarowania Bogu Najświętszej ofiary mszy świętej, do nabożeństw. Pan Jezus wam to lepiej przypomni. Dom mój będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Wy! Czy jest to jeszcze dom modlitwy pokornej, czy raczej teatru i rozrywki z prezbiterialną sceną dla profanatorów gwiazd polskiej estrady? Największą zgrozę przeżyła Matka Boża na Jasnej Górze, gdy niegodziwcy profanowali bazylikę i nie było ją komu bronić, a wy staliście na mrozie, a oni bawili się na całego. I się z tego jeszcze śmiali. Pytanie zachodzi, kiedy przywrócicie nam to, co bezprawnie wiernym katolikom odebraliście, nasze święte obyczaje zapisane w prawie Kościoła, mszę świętą wszechczasów, którą Jezus kazał czynić, dopóki nie przyjdzie. Bezkarnie dopuściliście się zbrodni na ciele pańskim, jego zwyczajach i obyczajach. A na dzień dzisiejszy Kościół za waszej kadencji, jaki wy go przekształciliście pod siebie, przez wasze haniebne ustawy zmienione, można śmiało nazwać jednym wielkim folwarkiem zwierzęcym. Jezus, gdy dialogował, nawracał. Wy tylko dialogujecie bez nawracania i robicie największą krzywdę Żydom i muzułmanom. Jeśli ich nie będziecie nawracać, będziecie mieli krew na rękach. Stwierdzam fakt. Wszystkie nowinki, jakie powstały w Kościele pod władzą obecną episkopatu, to jeden folwark i cyrk na kółkach, który jadąc po polskich parafiach rozwesela ogłupiałych księży i wiernych, a z domu Bożego i jego centrum, zwanego prezbiterium, urządzili sobie teatr i scenę dla występów i błaznów. Dlatego Bóg uczynił ich rozum na nic niezdatny do myślenia.
To by było na tyle, drodzy biskupi. Przemyślcie to, bo to, co robicie i na co dajecie zezwolenie, to jawny rozbiór Kościoła Jezusa Chrystusa. My to widzimy wszystko. My nie chcemy być w takiej atrapie Kościoła. My na to nie dajemy zgody. Żądamy przywrócenia dawnych zwyczajów i obyczajów i mszę wszechczasów do pierwszego ołtarza w Kościele, a profanatorów upomnieć albo ukarać, jak to robią konstytucje apostolskie. A wy, bracia i siostry, unikajcie takich miejsc rozpusty duchowej, a przede wszystkim zacznijcie bronić wiary świętej. Nie lękajcie się. Mówcie im głośno to, co o tym myślicie, to, co wam się w Kościele nie podoba. Nie przyjmujcie tych wszystkich profanacji, nie wchodźcie w to. Brońcie waszych prezbiteriów i pierwszych ołtarzy. Przed profanatorami, niegodziwcami. Nie lękajcie się, odwagi. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna.